Nie potrzebuję twojej zgody, żeby udowodnić, że mam rację, powiedziała chłodno, nie odrywając wzroku od mężczyzny w mundurze z trzema gwiazdkami na ramieniu. Sala ucichła. Wszyscy wiedzieli, że właśnie przekroczyła granicę, której nikt w jednostce nigdy nie odważył się dotknąć. Porucznik Lena Wysocka, młoda oficer, córka mechanika z małego miasteczka, kobieta, która musiała dwa razy ciężej pracować, żeby dostać połowę szacunku, jaki inni otrzymywali z automatu. Tego ranka podczas odprawy przed misją dowódca, major Rutkowski, z uśmiechem, który bardziej przypominał grymas pogardy niż aprobatę, ogłosił, że Lena nie zostanie przydzielona do operacji Cisza. To zadanie wymaga zimnej krwi i doświadczenia w realnych warunkach bojowych, powiedział tonem, który miał brzmieć obiektywnie, ale wypełniał się szyderczą nutą. A nie emocji i ambicji, które często prowadzą kobiety na manowce. Nikt się nie odezwał. Tylko Lena zacisnęła pięści. Wiedziała, że to nie chodzi o doświadczenie. Chodziło o to, że była kobietą, że miała odwagę kwestionować decyzje, które innym wydawały się niepodważalne. Jej reputacja była mieszanką podziwu i nieufności. Ludzie widzieli w niej talent, ale bali się go uznać, bo zagrażał porządkowi, który trwał od lat. Gdy kilka godzin później wiadomość o katastrofie patrolu Cisza dotarła do bazy, powietrze zgęstniało. Jeden z oddziałów zaginął w górach. Brak kontaktu, brak śladów, brak sygnału. Major Rutkowski wyglądał na zszokowanego, ale w jego oczach pojawił się cień niepokoju, który znała. To był strach przed odpowiedzialnością. Lena podeszła bliżej stołu operacyjnego, spojrzała na mapę. Wiedziała, że to teren, który znała lepiej niż ktokolwiek inny. Zgłoś mnie do zespołu poszukiwawczego, powiedziała cicho, ale stanowczo. Major spojrzał na nią z góry, jakby właśnie poprosiła o coś absurdalnego. Nie jesteś gotowa. Nie potrzebuję bohaterki, tylko ludzi, którzy słuchają rozkazów. Wtedy padły słowa, które przeszły przez bazę jak błyskawica. Nie potrzebuję twojej zgody, żeby udowodnić, że mam rację. I zanim ktokolwiek zdołał zareagować, Lena zaczęła zbierać swój sprzęt. W oczach wielu była szalona, w oczach kilku odważna, w jej własnych po prostu zdeterminowana. Noc zapadła szybko. Wiatr niósł echo burzy, a w radiu słychać było tylko szumy. Lena ruszyła w góry sama, z ryzykiem, że zostanie zdegradowana, zawieszona, może nawet wyrzucona z wojska.
Ale w jej sercu był spokój. Ten rodzaj ciszy, który pojawia się, gdy wiesz, że idziesz tam, gdzie musisz. Nie dla chwały, dla prawdy. Gdzieś w oddali mignęło światło. Przez chwilę pomyślała, że to błyskawica, ale to był sygnał. Krótkie, powtarzające się błyski, jak kod Morsa. Ktoś żył, ktoś próbował dać znak. I w tej jednej chwili Lena wiedziała, że wszystko, co powiedziała, wszystko, co zaryzykowała, zaczyna nabierać sensu. Śnieg skrzypiał pod jej butami, a powietrze stawało się coraz cięższe z każdym krokiem. Lena szła po omacku, kierując się jedynie instynktem i słabymi śladami w śniegu, które ledwie dostrzegała w świetle latarki. Góry milczały, jakby obserwowały ją z ukrycia. Wiedziała, że to nie jest zwykła misja ratunkowa. To była walka o prawdę, o siebie, o tych, którzy tam zginęli lub walczyli o życie. Po kilku godzinach marszu zobaczyła coś, co zamroziło jej krew. W dolinie pod skałami leżały szczątki pojazdu zwiadowczego. Metal był zwęglony, a śnieg wokół przybrał barwę rdzy. Jednak między resztkami konstrukcji zauważyła coś. Ślad buta, świeży, wyraźny, jakby ktoś dopiero co tamtędy przeszedł. Ktoś przeżył, wyszeptała sama do siebie. Z radia wciąż cisza. W bazie pewnie uznano, że jest zbyt uparta, by wrócić. Rutkowski zapewne już szykował raport o jej samowolce i braku dyscypliny. Ale to nie miało znaczenia. Dla niej liczył się tylko jeden fakt. Gdzieś w tym lodowym piekle ktoś walczył o przetrwanie. Weszła głębiej w dolinę, gdy nagle usłyszała głuchy dźwięk, jakby coś się poruszyło wśród kamieni. Podniosła broń, ostrożnie podeszła bliżej i wtedy zobaczyła go. Sierżanta Krawca, zakrwawionego, półprzytomnego, z bandażem prowizorycznie owiniętym wokół nogi. Gdy ją zobaczył, przez chwilę wyglądał, jakby widział ducha. Wysocka! Wychrypiał. Myślałem, że... że nie przyszliście. Nikt nie przyszedł, odpowiedziała twardo, klękając przy nim. Ale ja przyszłam. Z jego słów, urywanych i splątanych, zaczęła układać obraz tego, co naprawdę się wydarzyło. Misja Cisza nie była błędem taktycznym, jak twierdził Rutkowski. To była zasadzka. Ktoś z wewnątrz przekazał informację o trasie patrolu, a rozkaz, który zepchnął ich w pułapkę, wyszedł bezpośrednio z centrali. Lena poczuła, jak coś w niej pęka, nie tylko gniew, coś głębszego. To było uczucie zdrady, które paliło od środka. Wiedziała, że jeśli wróci z tą historią, nikt jej nie uwierzy. Kobieta, która złamała rozkazy, która działała z impulsu. Łatwo ją uciszyć. Ale jeśli dowody przetrwają, jeśli krawiec przeżyje, wtedy prawda będzie miała głos.
Musimy wracać, powiedziała, pomagając mu wstać. Nie pozwolę, żeby cię tu zostawili jak śmiecia. Krawiec spojrzał na nią z wdzięcznością, ale i lękiem. Lena, oni cię zniszczą. Uśmiechnęła się lekko, z tym samym uporem, który kiedyś doprowadzał przełożonych do szału. Nie pierwszy raz ktoś próbuje. Droga powrotna była jak wieczność. Śnieżyca rozszalała się na dobre, a radio wciąż milczało. W pewnym momencie usłyszała w oddali śmigłowiec. Dźwięk, który mógł oznaczać ratunek albo zagrożenie. Włączyła latarkę w tryb sygnału ratunkowego, a krawiec zamknął oczy, zbyt słaby, by mówić. Kiedy z góry spadło światło reflektora, Lena pomyślała, że w końcu wszystko się skończy. Ale wtedy zobaczyła na burcie śmigłowca znak, który ścisnął jej serce. To nie był ich oddział ratunkowy. To była jednostka specjalna, ta sama, która odpowiadała za błędne rozkazy. Wiedziała, że jeśli ich znajdą teraz, nie wrócą do bazy żywi. Helikopter zawisł nad doliną jak ciemny cień, a śnieg wzbił się w powietrze niczym chmura białego dymu. Lena przykucnęła, zasłaniając krawca. Światło reflektora przecięło ciemność i zatrzymało się dokładnie tam, gdzie klęczeli. Serce biło jej tak głośno, że miała wrażenie, że słychać je przez radio. Wtedy padł głos przez megafon. Chłodny, pozbawiony emocji, znajomy. Głos majora Rutkowskiego. Porucznik Wysocka, złamała pani rozkazy. Proszę nie stawiać oporu. Zostanie pani przetransportowana w celu przesłuchania. Lena wbiła wzrok w śmigłowiec. Nie mogła uwierzyć, że nawet teraz miał czelność mówić tonem oficjalnym, jakby chodziło o rutynową procedurę. Wiedziała, co znaczy przesłuchanie. Wiedziała, że jeśli się podda, prawda zniknie razem z nią. Spojrzała na krawca. Był półprzytomny, szeptał coś niezrozumiale. Podjęła decyzję, rzuciła dymny granat w śnieg. Chmura szarego pyłu eksplodowała, zasłaniając ich przed wzrokiem pilotów. Chwyciła krawca pod ramię i zaczęła ciągnąć go w stronę wąskiego wąwozu. Śmigłowiec zareagował natychmiast. Światło przesunęło się gwałtownie, a z głośnika rozległ się rozkaz. Zatrzymać ich. Powtarzam, zatrzymać. Seria z karabinu rozdarła noc. Śnieg wokół eksplodował w małych kraterach. Lena poczuła, jak zimne powietrze tnie jej policzek. Odłamek drasnął skórę, ale nie zatrzymała się. Każdy krok był walką. Każdy oddech obietnicą, że nie da się zniszczyć. Po kilkuset metrach wreszcie dotarli do jaskini. Wciągnęła krawca do środka, oparła go o ścianę i zsunęła się obok, próbując złapać oddech. W powietrzu czuć było metaliczny zapach krwi. Lena, wyszeptał, dlaczego to robisz? Bo jeśli milczę, to znaczy, że się zgadzam, odpowiedziała po chwili. A ja nie potrafię się zgodzić na kłamstwo.
Cisza zapadła na długą chwilę. W oddali słychać było helikopter krążący nad górami. Potem odleciał. Lena wiedziała, że to tylko kwestia czasu, zanim poślą za nią ludzi z rozkazem zlikwidować. Przy ogniu, który udało jej się rozpalić, przeszukiwała plecak krawca. Między dokumentami znalazła zakrwawiony pendrive. Kiedy zapytała o niego spojrzeniem, krawiec skinął głową. To, to dowody, nagrania z kamery taktycznej. Wszystko, co się wydarzyło. Rozkaz, sygnał, zdrada. Lena poczuła, jak świat się zatrzymuje. To była prawda, materialna, niezaprzeczalna. Dowód, którego nikt nie mógł zniszczyć słowami. Musimy to dostarczyć, powiedziała z determinacją. Jeśli to trafi do centrali, nikt nie będzie mógł tego zamieść pod dywan. Nie dasz rady sama, więc nie mogę przegrać. Na zewnątrz rozlegał się wiatr, jakby góry szeptały jej imię. Wysocka wiedziała, że jutro wszystko się rozstrzygnie, albo stanie się symbolem odwagi, albo kolejnym cichym trupem w górach, o którym nikt nie wspomni w raporcie. Zanim zamknęła oczy, jeszcze raz spojrzała na krawca. Wiedziała, że jeśli on nie przeżyje, prawda umrze razem z nim. Ale jeśli choć jedno z nich wróci, świat w końcu usłyszy, kto naprawdę kłamał o misji. Świt w górach był ostry jak nóż. Lena obudziła się, gdy pierwsze promienie słońca przebiły się przez szczeliny skał. Krawiec spał niespokojnie, jego oddech był ciężki i przerywany. Czas uciekał. Wiedziała, że jeśli nie ruszą teraz, zostaną znalezieni. Wyszła z jaskini i rozejrzała się. W oddali, na horyzoncie, widziała dym. Znak, że śmigłowiec wrócił z posiłkami. Z każdą minutą obława się zacieśniała. Ale w tym samym czasie Lena poczuła dziwny spokój. Jakby wszystko, co miało się wydarzyć, już było zapisane. Spakowała sprzęt, owinęła krawca w koc i zaczęła ciągnąć improwizowane nosze. Droga była ciężka, każdy krok wymagał siły, której już prawie nie miała. Ale w głowie miała tylko jedno słowo. Dowody. Ten mały pendrive w jej kieszeni był teraz cięższy niż karabin. Po kilku godzinach dotarła do starego posterunku granicznego, opuszczonego od lat, zniszczonego przez lawinę. W środku działało jeszcze jedno radio polowe. Lena uruchomiła je, modląc się, by bateria wystarczyła. Przez chwilę słychać było tylko trzaski, potem głos, zniekształcony, ale ludzki. Tu jednostka wsparcia Wilk. Kto nadaje? Porucznik Wysocka. Mam rannego i kluczowe dane. Potrzebuję ewakuacji. Cisza. Potem odpowiedź. Porucznik Wysocka? Otrzymaliśmy rozkaz, że jest pani uznana za zaginioną i za podejrzaną o zdradę. To słowo, zdrada, uderzyło jak pocisk. Lena ścisnęła mikrofon. Zdradę? To oni zdradzili. Mam dowody, słyszysz? Dowody, że Rutkowski sprzedał naszą pozycję.
Jeśli chcesz, żeby to wojsko w ogóle miało honor, odbierz mnie, zanim on zniszczy wszystko. Z drugiej strony znów cisza. Potem krótko. Zrozumiano. Niech pani utrzyma pozycję. Wysyłamy zespół. Nie wiedziała, czy może im ufać, ale nie miała wyboru. Kiedy wróciła do krawca, ten otworzył oczy i z trudem wyszeptał. Myślisz, że to się uda? Nie wiem, odpowiedziała szczerze, ale jeśli mamy zginąć, to nie jako kłamcy. Wieczorem, gdy wiatr wzmógł się na nowo, usłyszała w oddali silniki pojazdów. Spojrzała przez lornetkę. Dwa transportery. Żołnierze z tysiąc dziewięćset naszywkami jednostki Rutkowskiego. To nie była pomoc. To był wyrok. Lena odruchowo chwyciła za broń. Krawiec próbował wstać, ale był zbyt słaby. Uciekaj, powiedział cicho, ale ona tylko pokręciła głową. Nie ucieknę. Nie tym razem. Zajęła pozycję w ruinach posterunku. W głowie układała plan. Jeśli uda jej się przyciągnąć ich uwagę, może zdąży wysłać dane radiem. Na stole leżało radio z otwartym kanałem transmisji. Wsunęła pendrive do portu i uruchomiła przesył. Pasek postępu ruszył powoli, jakby walczył z samym czasem. Pierwszy pocisk uderzył w mur. Kamienie rozsypały się na wszystkie strony. Lena odpowiedziała serią, kryjąc się za przewróconą szafką. Głosy żołnierzy rozlegały się coraz bliżej. Porucznik Wysocka, poddaj się! To koniec! Krzyczał ktoś przez megafon. Nie! Syknęła przez zęby. To dopiero początek. Na ekranie transmisji zobaczyła osiemdziesiąt pięć procent, dziewięćdziesiąt dwa procent, dziewięćdziesiąt siedem procent. Kiedy jeden z granatów wpadł do środka, Lena instynktownie rzuciła się na radio, osłaniając je własnym ciałem. Huk rozerwał ciszę, a świat zamienił się w chaos światła i dymu. Gdy kurz opadł, w powietrzu słychać było tylko szum. Na ekranie wciąż migał napis „Transmisja zakończona. Plik wysłany”. Lena uśmiechnęła się, mimo bólu i krwi spływającej po twarzy. Wiedziała, że prawda już nie należy do niej, że zaczęła żyć własnym życiem, poza rozkazami, poza strachem. Ale wiedziała też, że nikt jej nie pozwoli odejść tak łatwo. Minęły dwa dni. Dla Leny to były dwa dni bólu, gorączki i ciszy przerywanej tylko trzaskiem ognia. Nie wiedziała, jak długo była nieprzytomna. Kiedy wreszcie otworzyła oczy, słońce stało wysoko, a śnieg wokół był zabarwiony na różowo. Krawiec nie żył. Jego dłoń wciąż trzymała karabin, jakby do końca pilnował, by nikt ich nie zaskoczył.
Lena zamknęła mu oczy i przez chwilę po prostu siedziała w milczeniu. W jej wnętrzu nie było już strachu, tylko chłodne poczucie obowiązku. Wiedziała, że jeśli przeżyła, to nie po to, by uciekać. W oddali słychać było kolejne helikoptery. Tym razem nie przyleciały po nią. Przyleciały, bo w centrali już wrzało. Nagranie dotarło do sieci wojskowej. Materiały z misji Cisza trafiły do mediów, a Rutkowski został tymczasowo zawieszony. Każdy kanał informacyjny mówił o zdradzie w strukturach dowództwa, o żołnierzach poświęconych w imię strategicznych decyzji. Ale między tymi nagłówkami pojawiało się jedno imię. Porucznik Lena Wysocka, kobieta, która złamała rozkazy, by ocalić prawdę. W bazie ludzie szeptali. Jedni mówili, że to bohaterka, inni, że szalona, ale nikt już nie mógł jej zignorować. Rutkowski, upokorzony, próbował się bronić. Twierdził, że nagrania zostały zmanipulowane, że Wysocka działała pod wpływem emocji. Jednak im dłużej mówił, tym bardziej grzęznął w sprzecznościach. Tymczasem Lena, osłabiona, ruszyła w dół doliny. Wiedziała, że nie dotrze daleko, ale musiała spróbować. W pewnym momencie usłyszała kroki. Szybkie, niepewne. Uniosła broń, lecz po chwili z cienia wyszło dwóch żołnierzy. Nie mieli naszywek jednostki Rutkowskiego. Porucznik Wysocka? Zapytał jeden z nich. Przyszliśmy panią zabrać. Dowództwo centralne wydało rozkaz natychmiastowego transportu. Do więzienia czy do szpitala? Zapytała chłodno. Tego nie wiemy. Lena spojrzała na nich uważnie. W ich oczach nie było wrogości, raczej szacunek i niepewność. Wiedzieli, kim jest. Wiedzieli też, że historia już się toczy i że nie mogą jej zatrzymać. Kiedy helikopter poderwał się w powietrze, Lena patrzyła przez szybę na góry, które znikały pod chmurami. To tam wszystko się zaczęło. I to tam, po raz pierwszy, poczuła się naprawdę wolna. Nawet jeśli teraz czekała ją cela, przesłuchania, sądy wojskowe. W bazie panował chaos. Oficerowie biegali z dokumentami, a w sali konferencyjnej trwało nadzwyczajne posiedzenie. Kiedy wprowadzono Lenę, wszyscy spojrzeli na nią jak na kogoś, kto nie powinien był przeżyć. Porucznik Wysocka, zaczął generał Nowak. Złamała pani szereg przepisów, naraziła życie żołnierzy i ujawniła tajne informacje. Ale, zawiesił głos, jednocześnie pani działania ujawniły poważne nadużycia w strukturach dowodzenia. Lena milczała. Patrzyła prosto przed siebie. Wiedziała, że nie oczekuje pochwał. Wiedziała, że prawda zawsze ma swoją cenę. Co pani chciała osiągnąć? Zapytał ktoś z boku. Chciała pani zostać bohaterką? Wtedy po raz pierwszy się uśmiechnęła. Nie, chciałam, żeby ci, którzy zginęli, przestali być tylko numerami w raporcie. W sali zapadła cisza. Generał odchrząknął, po czym powiedział cicho: Czas pokaże, czy to, co pani zrobiła, przyniesie sprawiedliwość, czy tylko nowy chaos. Kiedy wyprowadzano ją z sali, za szybami kamer błyskały flesze. Dla świata stała się symbolem odwagi. Dla armii zagrożeniem. A dla siebie? Wciąż tylko żołnierzem, który zrobił to, co uważał za słuszne. Minęły trzy miesiące. Świat zdążył zapomnieć o wielu rzeczach, ale nie o niej. Imię Leny Wysockiej wciąż krążyło po nagłówkach, w raportach, w szeptach korytarzy wojskowych. Oficjalnie zawieszona, czekała na wynik sądu wojskowego, ale w oczach opinii publicznej już dawno stała się kimś więcej niż oficerem. Stała się symbolem. Przez większość dni przesiadywała w małej celi, patrząc przez okno na plac apelowy. Co rano słyszała dźwięk trąbki i kroków żołnierzy. Paradoksalnie ten dźwięk dawał jej spokój. Nie czuła gniewu. Czuła, że zrobiła, co musiała. Pewnego popołudnia strażnik otworzył drzwi. Ma pani gościa, powiedział krótko. Do środka wszedł generał Nowak, bez dystansu, bez teatralnych gestów. Usiadł naprzeciwko niej, przez chwilę milczał. Potem położył na stole teczkę. Sprawa Rutkowskiego została zamknięta, powiedział cicho. Skazany. Wszystkie dowody potwierdziły pani wersję. Lena spojrzała na niego spokojnie. Więc sprawiedliwość wygrała? Sprawiedliwość? Uśmiechnął się gorzko. Może częściowo. System przetrwał, ale ludzie, ludzie zaczęli myśleć. A to już dużo. Wyciągnął kartkę z decyzją. Oficjalnie zostaje pani oczyszczona z zarzutów. Niezależna komisja uznała pani działania za nieautoryzowaną, ale moralnie uzasadnioną interwencję w sytuacji nadzwyczajnej. Lena roześmiała się cicho. To chyba najpiękniejszy sposób, żeby powiedzieć, miała pani rację. Generał skinął głową. Tak, ale prawda rzadko bywa wygodna. Kiedy wyszła z budynku, powietrze pachniało deszczem. Na dziedzińcu stała grupa młodych rekrutów. Patrzyli na nią niepewnie, z podziwem. Jeden z nich podszedł, zasalutował. Pani porucznik, czy to prawda, że sama pani uratowała misję? Lena spojrzała na niego z lekkim uśmiechem. Nie, żołnierzu, misję uratowała prawda. Ja tylko przestałam się jej bać. Zatrzymała się na chwilę, patrząc w stronę gór majaczących w oddali. Tam, gdzie wszystko się zaczęło, gdzie strach zamienił się w siłę, a samotność w sens. Tydzień później otrzymała propozycję powrotu do służby. Nie odpowiedziała od razu. Wiedziała, że jeśli wróci, będzie musiała żyć w świecie, który wciąż nie do końca zaakceptował kobiet takich jak ona. Ale też wiedziała, że jeśli nie wróci, to system wygra przez milczenie. W końcu podpisała dokument. Znowu założyła mundur, tym razem z innym spojrzeniem, nie pełnym gniewu, lecz świadomości. Bo zrozumiała, że siła żołnierza nie tkwi w rozkazach, lecz w odwadze, by powiedzieć prawdę, gdy inni milczą.
W ostatnim raporcie, który miała wysłać przed nowym przydziałem, napisała jedno zdanie. Nie ma większego zwycięstwa niż uczciwość wobec własnego sumienia. Zamknęła laptopa, wstała i spojrzała w okno. Na horyzoncie majaczyły góry, a w jej oczach odbijał się blask zachodzącego słońca. Czuła, że historia zatoczyła krąg i że w końcu, po raz pierwszy od dawna, nikt nie mógł jej już nazwać kłamcą.